Witam Was po raz kolejny. Kurczę. W tym odcinku chcę Wam pokazać, znaczy, no wiem, że dość spora liczba osób nie za bardzo wie, jak nagrywać filmy. No i dlatego chciałam Wam pokazać, jak ja je robię. Oczywiście są różne sposoby. No ale ja na przykład tak. Oczywiście zapraszam do subskrybowania mnie i dawania łapek w górę. I zapraszajcie mnie do znajomych. Ok. A i wiem, mam mniej start ostatnio miałam, ale dawno nie robiłam filmów, no i wiecie, mało się zarabia, więc dużo się wydaje. Chyba wydałam z 20 tysięcy na różne rzeczy. Dobra, wiem, że tego nie powinnam robić, ale okej. Tak już odruchowo zaczęłam. Dobra, to teraz tak. Ja już zaczęłam, znaczy no, tak tylko początek zrobiłam. Tutaj tylko mam 18 wyświetleń, bo mi się przypadkowo samo się zapisało, bo wyłączył mi się laptop, się rozładował. No i wiecie. A później już nie miałam dostępu do komputera. Dopiero teraz zauważyłam. O, pozdrawiam Sweet Wiki, Serce, Wiśnia, Wiśnia 90, Kosmitka 333. No, znowu. Dobra. No to jest... Dobra.
No ale ten, jak widzicie, przesuwałem to dwie scenki. No tak najlepiej jest, tak się przyjęłam. No nie.
Kurczę, zapomniałam dać pozy. Tutaj. Kurczę. Nie wiem. A i właśnie. Za chwilkę jeszcze wam coś pokażę, coś takiego, co dużo osób chciałoby o tym wiedzieć, ale niestety nie wie. No, dobra. Tyle wystarczy. Pokazałam trochę treści filmu. No, ale jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, musicie zobaczyć koniecznie mój film. Okej, zapiszę. Prywatnie oczywiście. Zobaczmy. Kurczę, ale zmienili tutaj. Dobra, teraz wam pokażę ten... Wiele osób się pytało, jak robię te kwiatki, na przykład w statusie. Teraz wam pokażę. Wpisujemy toolpack.com, generator znaków specjalnych i dam link jeszcze w opisie. O, i zobaczcie, tutaj są różne rzeczy, na przykład no to jest ten mój kwiatek. To jest ta moja strzałka, czy jak to się tam nazywa. Dobra, na dziś to koniec. Dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrybowania mnie na YouTubie, dawania łapek w górę, tak jak już wcześniej mówiłam. No i oczywiście zapraszajcie mnie na MSP. Dzięki. Do usłyszenia. Pa!